Możecie czuć się nieco zaskoczeni tym, że dzisiaj poruszam się skuterem, ale takim, na którym jeszcze w życiu nie miałem możliwości się poruszać. A to dzięki Zippowi <laughs> dzisiaj jestem w Przasnyszu, nieco ponad sto kilometrów od Warszawy. Warto było dzisiaj się tutaj wybrać, co mogę już stwierdzić po pierwszym kilometrze przebytym na tym, na tej maszynie. Ma to sto siedemdziesiąt centymetrów pojemności, coś koło dziesięć do jedenastu koni bodaj. I to jest nic innego jak po prostu spalinowe sanki, które <laughs> dają niesamowitą ilość frajdy i jest to coś zupełnie innego niż, niż jazda tradycyjnym skuterem czy, czy motocyklem. Absolutnie tego należy nie porównywać, choć nazwa jest spójna. Tutaj jadę delikatnie i bardzo ostrożnie, ponieważ to, co znajduje się po mojej prawej stronie, jest to jezioro i fajnie by było w nim dzisiaj nie zakończyć swojej podróży, bo tam z pewnością by było dużo zimniej. Dzisiaj jestem ubrany w dwie, w dwie kurtki, z czego jedna to jest windstopper. Mam zimowe rękawice motocyklowe i podgrzewane manetki, które nieco ratują e, sytuację, ale powiem wam, że e, prędkości dzisiaj nie są duże, ale temperatura to gdzieś mniej więcej minus siedem. Ale powiem wam, że niesamowicie cieszę się, że w tym roku możemy y, liczyć na tak duże opady śniegu. Dzięki temu też mam możliwość wam pokazania y, czegoś zupełnie, czegoś zupełnie innego, z innej perspektywy, co zapewnia naprawdę dużo fanu. I powiem wam, że <laughs> gdybym tylko miał e, koło swojego miejsca zamieszkania dostęp do na przykład takich pól, do takich terenów, to z pewnością na zimę kupiłbym sobie taki właśnie skuter śnieżny, który można kupić za w miarę rozsądne pieniądze. Super hamulce tutaj są. Naprawdę. Yy, tutaj też jest jezioro dla odmiany, ale powyżej jego jest trochę terenu, na którym można sobie yy, poszaleć. I naprawdę trzeba się bardzo mocno trzymać tych podgrzewanych gripów. I w takich momentach cieszę się, że uprawiam jakiś sport, <laughs> chociaż po mnie tego nie widać, bo naprawdę trzeba mieć sporo siły w rękach. Jest!
Pierwsza gleba zaliczona, ale nią bym się absolutnie nie przejmował. Pierwsze moje pytanie do jadącego obok operatora, któremu serdecznie dziękuję za pomoc, to było, czy się nagrało. <laughs> Powiem wam, że naprawdę fajna rozrywka. Fajne miejsce, fajny sposób, taki skuter śnieżny na wyszalenie się, na rozładowanie adrenaliny. Przed chwilą jeszcze było mi zimno, a teraz zastanawiam się, jak się wyłącza ogrzewane gripy tutaj. A dobra, widzę. Naprawdę yy, kiedyś uczestniczyłem w takiej dyskusji, w której to pytano, czy naprawdę ogrzewane yy, manetki są w stanie polepszyć samopoczucie yy, motocyklisty, czy też kierowcy skutera śnieżnego. Potwierdzam. Jest to naprawdę, jest to naprawdę bardzo fajna rzecz i też doceniam to, że to się znalazło tutaj w Zippie Snowmaxie. I jednocześnie jestem niesamowicie, niesamowicie wdzięczny, że zostałem tutaj zaproszony i że miałem możliwość przejechać się na takim typowym sprzęcie, doświadczyć czegoś zupełnie nowego. No, gdyby jeszcze nie ta bliska obecność jeziora, to by było jeszcze fajniej. Najważniejsze, czy da się robić tym bączki? Tak, da się, tylko naprawdę trzeba uważać, żeby nie zaliczyć takiej gleby jak ja, ale taka gleba w śniegu to jest, to jest zupełnie co innego. No ma to power. A, no i jeszcze jakby ktoś zapytał, no kwestia uprawnień. Yy, tym pojazdem poruszamy się po drogach niepublicznych, więc wydaje mi się, że, że ten problem nie występuje. Druga kwestia to rzecz jasna e, spalanie. E, zbiornik czterolitrowy i spalanie też w okolicach czterech litrów. E, tutaj tak zasięg nie jest ważny, wiadomo, że tutaj nie robi się nie wiadomo jakich przebiegów e, taką maszyną. W każdym razie, jeżeli ktoś by mnie zapytał, czy warto, jeżeli ma dostęp do, do terenu, jeżeli ma y, odpowiednią ilość fantazji i chce naprawdę w aktywny sposób spędzać wolny czas, to wydaje mi się, że jest to naprawdę świetna zabawka i świetny prezent, który można sobie y, sprawić po prostu na każdy weekend i na każdą wolną chwilę, kiedy tylko będziemy mieli ochotę y, nieco wyładować z siebie złe emocje i poczuć ten dreszcz adrenaliny. To będzie na tyle, jeżeli chodzi o, dzisiejszy, o dzisiejsze Szybcy i Wolni. Dzisiaj wolniej, ale emocje są spotęgowane. O, jest moc.
Bardzo Wam dziękuję. Zachęcam Was do subskrypcji, zachęcam Was do, do komentowania i do odwiedzania jednoślad kropka p l, mimo że dzisiaj zostawiamy za sobą aż trzy ślady. <laughs> Coś wspaniałego. Ale gleba była fajna, nie? Gleba mi się bardzo podobała.
Oh, yeah! Jednoślad kropka p l.